Słuchajcie, w sobotę będzie live charytatywny, także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Będziemy prawdopodobnie od rana do wieczora siedzieć i grać i zbierać pieniążki na szczytny cel, także wpadajcie, śmiało. No cześć, jestem zio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Oceniam was. Słuchajcie, dziś ocenimy sobie mapkę od pana Robotka. Pana Robotka, który jest dość, że tak powiem, aktywnym widzem u mnie i to od, odkąd pamiętam. Także pozdrawiam bardzo serdecznie pana. <laughs> I słuchajcie, mapka może nie będzie jakaś super, super wybuchowa i innowacyjna pod względem mechanizmów i systemów, ale jest jedna, jedna, jedyna rzecz, która mi się strasznie nie spodobała i chcę wam koniecznie ją pokazać. Dobra. I tak, przeznaczona tylko i wyłącznie do grania oraz świetnej zabawy. Wspaniale jest, przecież to jest, to jest doskonała zasada, wręcz to kurde, no nic lepszego nie można było napisać na samym starcie. Klik, klik, klikniemy sobie od razu, ale klikniemy w momencie, kiedy wy też klikniecie, słuchajcie, kiedy klikniecie już łapkę w górę, jak wam się spodoba, zasubskrybujecie kanał, zadzwonicie dzwoneczkiem i zaznaczycie, że chcecie otrzymać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Oczywiście, jeśli tylko chcecie śledzić mój kanał, możecie to zrobić, jak najbardziej zachęcam do tego. Klik, klik. Witaj, czas udowodnić tobie, że nie wiesz, co to trudny parkour. Pokażesz, że się mylę, udowodnisz mi mój błąd, a więc do dzieła. Checkpointy dodałem po to, żeby się pomyślał, że nie potrafię, nie pomyślałem o nich, by było trudniej, nie korzystaj z nich. No to zobaczymy, może będziemy korzystać, może nie będziemy korzystać. Uuu, słuchajcie, nauzja nam się zaczyna. Zaczyna nam się powoli nauzja i tutaj mamy parkour, który nie wygląda zbyt kolorowo, zwłaszcza z tym efektem. O matko, słuchajcie, to jest strasznie, strasznie ciężkie, jeśli chodzi o to. Dobra, tam mamy się dostać. Tutaj musimy skoczyć chyba w to miejsce. Matko, jak przybliżam, to już w zupełności <laughs> nic nie widzę. Jak ja mam tutaj coś zrobić? Dobra, prosto chyba. Dobra, w to miejsce. Okej, no to tutaj parkour nie jest w żaden, w żaden sposób trudny. No nie, no proszę, dlaczego ta śmierć? Ach, ona będzie... No i co? Nie ma tam spawn pointa? Aha, to muszę od samego początku zacząć. Dobra, spokojnie, spokojnie. Idziemy w takim razie, słuchajcie, zrobimy to szybciej. Patrzcie, dopiero mi się zaczyna rozkręcać ekran. Może spróbuję zrobić to szybko, zanim mi się dobrze rozkręci. O, udało się, dobra, za pierwszym razem. Znaczy no, za drugim razem w sumie. <laughs> Dobra, kliknij guzik, potem czytaj czat. Twój wybór, jak i łatwo chcesz grać. Checkpoint. Wiecie co, damy jednak checkpoint, bo nie chce mi się później przechodzić tego samego parkura. Dlatego tak, kliknij guzik, potem czytaj czat. Czytaj, bo to ważne. Title z napisem czysto oznacza, iż w okolicy jednej kratki nie ma bomby, jednak może znaleźć się napis uwaga. Napis uwaga to ostrzeżenie, że w okolicy znajduje się bomba lub parę bomb. Na pocieszenie bomba nie ma żadnego title, gwarantuje szybką i bezbolesną śmierć. Powodzenia. Dobra, jesteśmy tutaj. dziesięć na dziesięć jest dziesięć bomb, powodzenia. I kim my jesteśmy? My jesteśmy tutaj saperem w tym, w tym miejscu. I mi się to straszliwie, straszliwie podoba. Słuchajcie, tutaj jest płytka, która mówi mi uwaga. Jeśli tutaj jest uwaga, to znaczy, że w przylegającej do tej płytce, w jednym z tych miejsc, trzech, tutaj, tutaj lub tutaj, znajduje się bomba. I ja już wcześniej to zbadałem i wchodząc w to miejsce, rzeczywiście nas zabija i musimy na to uważać. Dlatego mamy tak, Weszliśmy tutaj, to miejsce nas zabiło, więc możemy iść albo prosto, dalej jest uwaga, albo w prawo. I tutaj jest czysto, to znaczy, że tutaj nie ma bomby, tutaj nie ma bomby i tutaj nie ma bomby. A jeśli stoimy na uwadze, to wiemy, że tutaj konkretnie jest bomba, a jak stoimy na tej uwadze, to wiemy, że bomba może być tutaj, tutaj lub tutaj. Ale w tym miejscu nie może się znajdować. Dlaczego? Bo tutaj o było czysto, więc w tym miejscu też nie będzie na pewno bomby. Nie ma przylegającej bomby dookoła takiego, takiej płytki. Dobra, i słuchajcie, musimy znaleźć w takim razie miejsce, żeby dotrzeć chyba po ten diamentowy klocek, który się tam obraca. Zobaczymy, czy to się uda. Tutaj są uwagi wszędzie. E, tu... A, dobra, no to znalazłem bombę kolejną. <laughs> Już wiem, gdzie mam nie stawać, słuchajcie. Czyli raczej nie idziemy w tamtą, w tamtym kierunku. Tutaj jest uwaga, dobra. Tutaj jest czysto. Tutaj jest uwaga. Tutaj też jest uwaga. Czyli tutaj, o, może być też bomba. Hmm. Bo tutaj, słuchajcie, tutaj jest czysto. Tutaj jest uwaga i uwaga też jest tutaj. To znaczy, że tutaj i tutaj mogą być bomby. Tutaj jest czysto, tutaj też jest czysto, tutaj jest uwaga, więc bomba może być tutaj albo... Nie, tutaj była uwaga też. Czyli bomby są tutaj, o, w tych dwóch miejscach muszą się znajdować, bo tutaj też mogę stanąć. O nie, i przeszedłem za daleko, to już wiem, gdzie jest kolejna bomba. Czyli to znaczy, słuchajcie, że tutaj ten obszar jest odcięty i za bardzo nie mogę przejść tędy. Hmm, to znaczy, że musimy jakoś się dostać gdzieś indziej. Tutaj mamy uwagi, tutaj było czysto, tutaj jest uwaga i tutaj jest uwaga. I czy ta uwaga mi wskazuje to miejsce? Bo jeśli tutaj... Dobra, tutaj nie ma bomby, czyli tutaj jest uwaga. Bomba może być w każdym z kolejnych miejsc. Ojej, o i tutaj jest czysto. Świetnie, słuchajcie, no dobra, no to myślę, że już zaczynamy gdzieś docierać powolutku. Tutaj też jest czysto. Dobra, my kierujemy się tam powolutku. Czysto. Tutaj jest uwaga. Tutaj też jest uwaga, czyli tutaj już zaczyna się powoli robić niebezpiecznie. Tutaj też jest uwaga. O matko, tutaj uwaga jest w każdą stronę. Wiecie co, może cofnijmy się trochę. Zobaczmy tutaj. Tutaj jest czysto. Tutaj jest uwaga. Jeszcze trochę się cofnijmy. Tutaj też jest czysto. Czysto, czysto, czysto. Super. Czysto, czysto, czysto. Patrzcie, wszędzie tutaj jest czysto. Ej, czy to już... Dobra, uwaga. Tutaj jest czysto, uwaga. Dobra, czyli tędy możemy tutaj stanąć. I teraz pytanie, czy tutaj mnie coś nie ukatrupi zaraz. O, o, dobra, bomba jest w tym miejscu. <laughs> Czyli na spokojnie możemy tu podejść. Słuchajcie, to jest taki trochę istny saper. Patrzcie, już docieram powoli do końca. Strasznie mi się podoba, to jest strasznie fajny pomysł na zrobienie czegoś takiego. No, płytki są takim, takim dość łopatologicznym podejściem do tego i łatwą stroną, żeby to zrobić. E, moglibyśmy oczywiście się pobawić z te stworami, z sprawdzaniem, czy gracz się znajduje na konkretnym bloku jakoś i tak dalej. Ale te płytki i tak świetnie tutaj to oddziałują, nie? I wiecie, mechanizm nie jest w żaden sposób trudny, po prostu pod ka- każdą płytką jest command block umieszczony, który mówi nam, czy możemy stać na danej płytce, czy nie możemy na niej stać. To jest strasznie, strasznie spoko. Dobra, tutaj mamy czysto, czysto. O, i zaraz, czekajcie, czysto, uwaga. Uwaga, czyli tutaj o są bomby chyba, bo tutaj już jest ten klocek. Dobra, udało się, ukończono, gratuluję, zostałeś saperem. Wspaniale, robotek uczynił mnie saperem. Może ci się przydać. Co mi się może przydać? Może mi się miecz przydać. Dobra, set point, jak uważasz, yy, kliknij bądź nie. Dobra, damy sobie set point. Słuchajcie, nie będziemy wracać tutaj dziesięć razy w to miejsce. I co, idziemy. Halo, co to było? O Boże, co tu się dzieje? Pomocy, ratunku!
Wiecie co? Nie było zasad na samym początku, ale śmiem podejrzewać, że to może być kwestia tego, że mam zły y, difficulty ustawiony. Dobra, jeszcze raz, jak idziemy tu. O Jesus! Ale ich się wysypało. Masakra. Strasznie dużo. I coraz więcej ich się robi. Czy to tylko moje wrażenie? Dobra, szybko ubijemy. No, gincie, gincie zombiaczki sobie na spokojnie. Czy my tam przejdziemy dalej, czy nie? A może jak podejdę znowu w to samo miejsce, to znowu mi się pojawiają. Fuck, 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 umrę. <laughs> Masakra, umarłem. Słuchajcie, to jest straszny problem. O nie, one tu biegają. Spróbujmy przebiec jak najszybciej pomiędzy nimi. Po prostu. Jezu, ile ich tu jest! <laughs> Jak ja mam z tym walczyć? Kolejni! Pomocy! Nie, dobra, spróbujmy to. Kurde, wiecie co? Wiecie co? Mam wrażenie, że to, to się może nie bardzo udać. Tych zombie tutaj jest zdecydowanie za dużo. Robotek chyba coś, coś nie pomyślałeś za bardzo, <laughs> że ja mogę tego nie, nie zrobić. Kurde. No nie, no i... Dobra, biegniemy szybko w takim razie. Gdzie tu jest droga? Pomocy, nic nie widzę. Shit, no przecież nie ma jak się przedostać nawet. Dobra, jesteśmy. Zbieramy wszystko. Kurde, kolejni. <laughs> Nie, no jak ja mam to zrobić? O nie, no nie ma opcji. Nie ma opcji, słuchajcie, wiecie co? Nie, no muszę tutaj zcheatować. Wybaczcie, ale, ale ja muszę to, to zrobić. Nie, nie muszę ich zabijać, słuchajcie, po prostu damy sobie peaceful. O, ja nie mogę. Nie ma opcji, żeby się przedostać przez to. Ten system jest spoko, ale ten system jest zrobiony tak, że za każdym razem, kiedy ja tutaj podejdę, to mi się te zombiaczki pojawiają. I widzieliście, że <laughs> w pewnym momencie już była setka tych zombiaków. I ja nie mogę, nie, no to nie, nie ma opcji po prostu, żeby powalczyć z czymś takim. Tutaj jest kilka takich miejsc, w których się pojawiają. Dobra, <laughs> no niestety, no, samym mieczem, bez żadnego, bez żadnej zbroi i bez niczego nie ma opcji, żeby z nimi walczyć. Poza tym jak one cały czas się pojawiają w momencie, kiedy ja podchodziłem do tych miejsc, no nie da się. Dobra, przycisk. Dostaliśmy kilof, wspaniale. Złota płyta ma pod sobą trzy redstone'a. Czy ty już wiesz, co trzeba z tym zrobić? Um, hmm, co trzeba z tym zrobić? No trzeba pewnie coś położyć i podejrzewam, że to tak, to jest stołniarka. I co my z tą stołniarką? Jak to jest, jak są trzy redstone'a? Wiecie co, bo ja nigdy nie wiem, jak to jest. To ona chyba wysyła długi sygnał redstone w zależności od obciążenia, jakie leży na niej. Nie pamiętam tego do końca. Jak rzucę tutaj kilka sztuk, trzy sztuki, cztery, pięć sztuk, to będzie mi to się jakoś... Hmm. Może więcej. Nie, nie wiem ile, szczerze mówiąc, bo wydaje mi się, że to właśnie na tym systemie jest oparte, że w zależności od tego, ile położymy sztuk na danej płytce, tyle, yy, tyle ona wysyła tego sygnału redstone, tylko ja nie wiem, jak ta długość się... O, dobra, udało się, świetnie! To już jest koniec! E, taka szybka mapka, w następnej będą już bloki struktur, więc będzie ciekawiej. Mam nadzieję, że tak mapka zostawiła po sobie dobre wrażenie. Tak, oczywiście mapka jest super fajna, mi się oczywiście bardzo podoba. Patrzcie, w ogóle fajne rzeczy tu są pobudowane. To jest biurko i jest piec! <laughs> Ktoś ma własny piec jako komputer, fajnie to, to jest ustawione. To wszystko jest z armor standów, słuchajcie.
Bardzo fajne, ale fajne. Ja nie mogę, tutaj jest jakiś, nie wiem, głośnik albo coś. Tutaj mamy krzesło, biurko i patrzcie, klawiatura i myszka zrobione z guzików. Super, świetnie to wygląda, mi się to bardzo podobają zawsze takie rzeczy. Dobra, tutaj co my tutaj mamy? Tu mamy tak, Spectator Mode i tutaj pewnie był ten drugi, czyli Creative, ale my chcemy na, właśnie my chcemy na tym, na, na Creative. Skrót F trzy plus N i jesteśmy na Creative, żebyśmy mogli zajrzeć sobie do command bloków, bo chciałem wam pokazać przede wszystkim to pole saperskie, jak wygląda i patrzcie, jak idealnie, jak idealnie, jak to jest zrobione tak właściwie, to mnie teraz zastanawia. Co tutaj się, się dzieje? Mamy tak, title małpa P title, tekst czysto i mamy pewnie tylko uwagę i kolejny, y, gdzie jest bomba. Tutaj jest bomba i on po prostu zabija. Widzicie, jak to jest prosty sposób zrobione. Mamy po prostu dużą ilość command bloków, które były stawiane, yy, nie były stawiane, słuchajcie, yy, pojedynczo i wpisywane do każdego komenda, tylko był zrobiony taki trik, że wzięli, yy, wzięli, Jezu, Robotek wziął z kontrolem, przytrzymał lewy kontrol i kliknął kółko myszy na command block i później jak go postawił gdziekolwiek, to już on był z tym tekstem i w efekcie mógł bardzo szybko duplikować sobie command bloki, które wpływały na przykład na to, że będzie uwaga, że będzie czysto, że będzie bomba, że będzie zabijało. I mówię wam, system jest naprawdę przebanalny, a jest zrobiony, znaczy efekt daje naprawdę, naprawdę niezły. Mi się to straszliwie podoba. I mówię, to jest jedna, jedyna rzecz, która mnie tak naprawdę bardzo, ale to bardzo zachęciła do nagrania, do nagrania tej mapki. Uważam, że jest naprawdę prześwietna. E, dobra, no i tutaj ostatnia rzecz to jest już pewnie to z teleportem, czyli tak. Gratuluję, zostałeś saperem, e, ukończono i teleport małpa P właśnie w tamto miejsce, e, ciąg dalszy, czyli tutaj przy, przy tych zombiakach. No i jaki jest problem z tymi zombiakami, słuchajcie, bo tutaj to jest troszkę, troszkę nieprzemyślane. E, execute i detect, stone slab, e, give małpa P R, co? A po co mamy graczowi dawać powietrze? Nie, nie wiem, co tutaj miało być z tym. Tutaj jest summon zombie. Hmm. Ale execute detect, tak, wykrywamy stone slab. Minus jeden. Gdzie to jest stone slab? Tutaj jest stone slab. O, widzicie? Tutaj jest stone slab, czyli po prostu tutaj są płytki zrobione i jak wykrywa płytki zamiast, zamiast pełnych bloków, to w tych miejscach aktywuje... Co aktywuje? No właśnie, o co tutaj chodzi? I mamy tak. Execute małpa P, czyli przywołujemy obok gracza zombie. Yy, zombie, którym jest, się nie pali, ma guzik w głowie. To jest spoko. Yy, I przywołuje kilku takich zombiaczków, z tego co widzę. Jak widzicie. Tutaj yy, za każdym razem przywoływało nam w takim razie sześć zombiaków. To było zdecydowanie, zdecydowanie za dużo, zwłaszcza że to się cały czas powtarzało. I yy, jaki był problem? Problem był taki, że jeśli... Czekajcie, weźmy sobie tą półpłytkę. Chciałbym to, to sprawdzić, jak to będzie wyglądało. No właśnie, to będzie wyglądało w ten sposób, że jak stanę na nią, tak?
Za każdym razem... Oj, czekajcie. Teraz. Tak, jak staję na tej półpłytce, to mi się zombiaczki tutaj pojawiają i to jest najgorsze, że jak stanę na, e, na bloku i na półpłytce, na bloku i na półpłytce, na bloku i na półpłytce, to będę w kółko i w kółko aktywować ten system. Czekajcie, włączmy sobie easy i teraz wam pokażę tak. Stajemy tak, na półpłytce, na bloku, na półpłytce, na bloku, na półpłytce i w efekcie ja nie mogłem się cofać, bo kiedy ja się cofałem, e, te, e, te jakby wracałem do płytek i płytki aktywowały ponownie cały ten system, także on był źle zrobiony pod tym względem. Jaką rzecz można byłoby tutaj zastosować? Można było zastosować jakąś blokadę i zrobić trzy niezależne systemy przede wszystkim do e, trzech miejsc, bo tutaj mamy tak, jedną strefę, na której spawnowaliśmy zombiaki, drugą strefę, na której spawnowaliśmy zombiaki, trzecią. System bardzo fajny, bardzo prosty i e, tylko, tylko że wadliwy troszkę, nie? On musiałby być jednorazowego użytku, czyli mógłby się aktywować tylko i wyłącznie raz. E, dobra, to mamy gotowe. Znaczy gotowe. <laughs> Jezu, co ja mówię? Masakra. Dobra, to zobaczyliśmy. I coś tu jeszcze było z takich rzeczy. No nie, no to było tak naprawdę chyba wszystko. Jeszcze mnie ciekawi ta złota płytka, jak ona działa. Aha, w zależności od ilości przedmiotów, tak długi sygnał redstone się tutaj kładzie. I tutaj mamy już teleport i zakończenie, to jest już koniec. I to by było na tyle. No i tutaj prosta stoniarka, czyli po prostu set block stone w tym miejscu się, e, się wykonuje. I tutaj jest jeszcze da dawanie kilofa. Dobra, słuchajcie, to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Mi się podobał. Pole minowe mi się najbardziej podobało z tego wszystkiego. Jest to naprawdę, naprawdę świetny, innowacyjny pomysł. Ja już będę z wami żegnać. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, na razie i cześć!